Narodowy Instytut Polskiego Dziedzictwa Kulturowego za Granicą Polonika przedstawia Adam Węgłowski. Labirynt Verne'a, czyli drugie życie kapitana Nemo. Czyta Jarosław Boberek. Od autora. Żyjemy w świecie, w którym nagle możemy stać się ofiarą terrorysty ideowca, wojującego w sprawie, o której nie mamy bladego pojęcia, o jakiej możemy się nawet nigdy nie dowiedzieć, ponieważ wcześniej zginiemy z jego rąk. Grozi nam, że zostaniemy ofiarą człowieka, który zniechęcony cywilizowanym światem odrzucił szansę na normalne życie i zupełnie poświęcił się zemście. Brzmi to całkiem znajomo, prawda? A tak właśnie mógł sobie pomyśleć prawie półtora wieku temu czytelnik po lekturze 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi Juliusza Verne'a. Francuski pisarz, który tym utworem wprowadził postać tajemniczego kapitana Nemo do kanonu światowej literatury, miał niebywały talent do tworzenia przygodowych opowieści. Sceny akcji z 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi robią wrażenie nawet w XXI wieku. I do dziś inspirują. Pojazdy bohaterów Matrixa przypominały łódź podwodną Nautilus kapitana Nemo, a atakujące ich roboty wyglądały jak znane z kart powieści upiorne mątwy. A to przecież tylko jeden drobny przykład takich nawiązań. W ilu pastiszach i komiksach pojawił się Nemo? Ile czasu poświęcili wszelkiej maści następcy Verne'a na rozwijanie nowych czy nieznanych przygód kapitana Nautilusa? Trudno sobie wyobrazić bez Nemo nurt steampunk, łączący XIX-wieczną stylistykę z najnowocześniejszymi osiągnięciami techniki. A jest on dziś popularny nie tylko w literaturze, ale i w filmach, grach, ma nawet wpływ na współczesną modę. Rzecz jasna, nawiązania do postaci z książek Verne'a pojawiają się w muzyce, sztukach plastycznych, słowem wszędzie. Od imion zwierząt po nazwy instytucji. Weźmy choćby rybkę ze znanego animowanego filmu, czy Muzeum Nauki Nemo w Amsterdamie. Ostatnio we Włoszech grupa zapaleńców zaczęła hodować owoce i warzywa w podwodnych szklarniach, a nazwała swoje przedsięwzięcie Ogrodem Nemo.
Punktem Nemo nazwano natomiast najbardziej odległe od wszelkiego lądu miejsce na kuli ziemskiej, leżące na południowym Pacyfiku. I nic w tym dziwnego, bo już od chwili powstania opowieść o kapitanie Nautilusa intrygowała. Wywoływała zachwyt i strach w obliczu zaprezentowanych w niej istniejących i przewidywanych zdobyczy techniki. Inspirowała do badania morskich głębi, fascynowała wiedzą i odwagą bohatera, a jednocześnie, jak wspomniałem na początku, przerażała wizją wykorzystania osiągnięć nauki w niemal ślepej zemście człowieka doprowadzonego przez politykę do rozpaczy.